Słuchajcie, mamy 10 projektów jednocześnie, musimy jakoś je chociaż poszeregować według priorytetów, no bo inaczej będzie problem, no bo nie da się robić wszystkiego naraz, więc które zadanie jest dla was w tym momencie najważniejsze? No wszystkie są tak samo ważne. Jeżeli mieliście taką rozmowę, to myślę, że nie jesteście w tym samotni. Ja też często <laughs> mam taki problem, żeby jakkolwiek poszeregować swoje zadania i tak naprawdę nie ma znaczenia, czy mówimy tutaj o takiej pracy bieżącej, czyli takich prostych inicjatywach, o których rozmawiacie na daily, które realizujecie po prostu każdego dnia, czy mówimy tutaj o pracy bardziej strategicznej, czyli już bardziej na przykład, nie wiem, inicjatywach kwartalnych, czy nawet mówimy o całych projektach. Może się okazać w którymś momencie, że niezależnie od tego, czy to są bardzo atomowe zadania, czy bardzo duże przedsięwzięcia, po prostu będzie ich zbyt dużo. Zbyt dużo, żeby je objąć wzrokiem, zbyt dużo, żeby zajmować się wszystkimi jednocześnie, albo będziecie żyli w poczuciu, że jeżeli robicie wszystko naraz, no to tak naprawdę robicie wszystko źle, a z drugiej strony, jeżeli robimy wszystko naraz, no to na efekty będzie trzeba poczekać dużo dłużej niż robiąc to jedno po drugim. Problem w tym, że żeby robić to jedno po drugim, to przynajmniej trzeba mieć poczucie, że robimy to w odpowiedniej kolejności, a wtedy, kiedy wszystko jest takie super istotne, no to to się zaczyna pomału gubić. No i najczęściej dzieli się to w taki sposób, że każdemu zadaniu przydziela się priorytet. Bo takie firmy, które powiedzmy sobie zarządzają tym w sposób podstawowy, czy nawet wasze zadania, mogą mieć takie bardzo podstawowe priorytety, czyli ważne, mało ważne, bardzo ważne, albo nieważne i ważne, <laughs> czyli od 0 do 3, od 0 do 2. Powiedzmy, kiedy już się robi większe nagromadzenie, no to już taki system trójkowy zaczyna być troszeczkę niewystarczający, więc zaczynamy myśleć, dobra, to od 1 do 10. No to i nagle się okazuje, że mamy same dziesiątki. No bo jedynki już się skończyły, a zostają tylko już takie grube tematy, albo jest tak, że na przykład grubych tematów jest tyle, że już wiemy, że do jedynek, dwójek, trójek nigdy nie dojdziemy. No i jest to jakiś problem, no bo jeżeli mamy znowu sytuację, w której są same dziesiątki, no to znowu nie za bardzo wiadomo, jak to poukładać. Z pomocą przychodzi metoda ICE. Nie wiem, czy dobrze mówić o tym metoda. Jest to po prostu sposób obliczania priorytetu zadania, który na trzech różnych płaszczyznach daje kryterium od 0 do 10, czy bardziej nawet od 1 do 10, dlatego że tam się to później mnoży, więc 0 to by było dość słabe. Więc na każdej z trzech płaszczyzn mamy od 1 do 10, co łatwo policzyć, że możemy już po przemnożeniu, no już nie mieć tylko zadań od 1 do 10, tylko już całkiem sporą liczbę. Te wszystkie trzy parametry składają się do słówka ICE. Stąd tam taki napis. I jest to I od Impact, czyli to, jaki wpływ ma zadanie czy projekt na poprawę kluczowego wskaźnika, na którym pracujecie. Literka C to jest Confidence i to jest jak bardzo jesteście pewni, że wykonanie tego zadania rzeczywiście ten wskaźnik poprawi. To znaczy, to są tak naprawdę takie dwa przeciwległe światy. To znaczy, może być tak, że jeżeli nam się coś uda, to to będzie miało zajebisty wpływ na wynik, no ale w sumie może się też nie udać. I szansa to jest, nie wiem, 2 na 10. No to jest dużo mniej takie atrakcyjne zadanie niż potencjalnie taki nisko zawieszony owoc, który mówi o tym, że może to nie poprawi tak super wyniku, ale to się na stówę uda, więc może mieć tu i teraz lekko poprawę wyniku, albo być może kiedyś taką poprawę trochę lepszą. No i jest literka E, czyli EASE. I to jest tak naprawdę domknięcie tych dwóch poprzednich, bo EASE oznacza łatwość implementacji. Taką łatwość rozumianą przez wiele różnych pryzmatów. To może być czas, zaangażowanie ludzi, zaangażowanie innych zasobów, może jakieś pieniądze. Czyli mamy tak naprawdę wpływ zadania na wskaźnik, pewność, że my ten wpływ osiągniemy i ile będzie nas obiektywnie kosztowało, żeby sprawdzić, nazwijmy tą hipotezę w praktyce. I co się z tym dalej robi? Mając 10 różnych zadań, każdemu z tych zadań przydzielamy od 1 do 10 na każdej z tych trzech różnych płaszczyzn i na koniec mnożymy sobie te trzy liczby i wychodzi nam już bardziej, no jednak rozsypany wynik już nie od 1 do 10, tylko od 1 do 1000, jak łatwo policzyć. No i dam wam takie trzy przykłady. Powiedzmy, że macie sklep internetowy. Niech będą to trzy projekty. Pierwszy to jest wdrożenie formularza zwrotów i reklamacji. Drugi to jest przygotowanie kreacji reklamowych do promocji na Black Friday. No i trzeci, zmiana narzędzia Marketing Automation. Czyli mamy trzy różne zadania, które jakby się tak nad nimi zastanowić, to w sumie wszystkie są ważne, tak? No bo zmiana narzędzia Marketing Automation oznacza, że będziemy na przykład lepiej sobie mogli zarządzać użytkownikami. No, w długiej perspektywie na pewno ważne jest to, żeby poprawiać takie parametry jak na przykład, nie wiem, porzucanie koszyka. Wdrożenie formularza zwrotów i reklamacji no siłą rzeczy też, no bo odciąga nam taka praca ludzi z boku. Z drugiej strony użytkownicy, którzy mają trudne zwroty, mogą nam na przykład zostawić złą opinię. No a przygotowanie kreacji reklamowej do promocji na Black Friday, <laughs> no wiadomo, że jest ważne, no bo Black Friday to dla wielu firm jest przecież pik sprzedażowy, więc im lepiej się do tego piku przygotujemy, tym będziemy mieli większe zamówienia. Nie ma tutaj nic skomplikowanego, więc wydawałoby się, że każde z tych zadań powinno być robione tu i teraz i natychmiast. No ale nie da się robić trzech rzeczy naraz, szczególnie jeżeli nie macie do tego odpowiednich zasobów, więc zastanówmy się, jak to zrobić lepiej. Ja sobie oceniłem wdrożenie formularza zwrotów i reklamacji jako wpływ na wskaźnik 6, czyli jeżeli naszym głównym wskaźnikiem jest, nie wiem, na przykład przychód ze sklepu, no bo fajnie by było, żeby te wszystkie miały główny wskaźnik, no to wpływ formularza zwrotów to jest 6, to nam mocno może wpłynąć na wyniki sklepu, no bo ludzie będą kupowali, jeżeli wiedzą, że mogą łatwo to zwrócić. Przygotowanie kreacji reklamowej no na pewno nam dobrze wpłynie na wpływ ze sprzedaży, ale tylko w krótkim terminie, więc też niech będzie, że to będzie 6.
Zmiana narzędzia Marketing Automation oceniam na 4. Oceniam to na 4, dlatego że to może mieć tylko wpływ pośredni, może nie za dużo poprawimy. No i niech zostanie, że to jest 4. Confidence, czyli parametr C, wdrożenie formularza oceniam na 4, no bo w sumie może się uda, może nie, może się okaże, że w sumie te zwroty to nie jest aż taki duży problem użytkowników. Może wydaje mi się tylko, że aż tak sobie odciążę, bo dzięki temu, że jest to w sposób zautomatyzowany prowadzone, a w sumie też nie mam aż tych zwrotów dużo. No i jeżeli chodzi o przygotowanie kreacji reklamowej na Black Friday, to moją pewność co do tego, że to będzie kontrybuowało do wyniku, oceniam na 8. No bo umówmy się, jeżeli się faktycznie dobrze do tego przygotuję, no to może się okazać, że to będę bardziej pewny, że mi się to faktycznie złoży do wyniku sprzedażowego, przynajmniej w tym krótkim okresie. No i jeżeli chodzi o narzędzie do Marketing Automation, to raczej jestem pewien, że to nie będzie duży wpływ, bo na przykład, nie wiem, mam już i tak całkiem niezły współczynnik odrzucalności koszyka, więc fajnie będzie to zmienić, ale no może się to aż tak mocno nie przełożyć. No i parametr E, czyli łatwość tego, żeby tą zmianę wdrożyć. W przypadku formularza i zwrotów i reklamacji oceniam to na 5, no bo jednak będzie trzeba to trochę podłubać w tym sklepie, trzeba będzie to zlecić albo, nie wiem, freelancerowi, albo firmie wdrożeniowej, albo do mojego działu programistów. Oni nie zrobią tego od razu, pewnie będą jakieś błędy, no chwilę na to trzeba będzie poświęcić czasu i pieniędzy. Jeżeli chodzi o przygotowanie kreacji, no to ja to oceniam na 9, dlatego że, no umówmy się, nie jest to jakaś super trudna praca. Trzeba przygotować jakieś fajne kreacje, pozapinać reklamy, więc w sumie no jest to relatywnie łatwa rzecz. No i jeżeli chodzi o zmianę narzędzia Marketing Automation, łatwość oceniam na 2, no bo to już nie jest wcale taka łatwa sprawa. Trzeba wszystkie dane zmigrować, trzeba poprzepinać jakieś kody śledzące, trzeba poustawiać jeszcze raz kampanię, część może się uda łatwo, część może będzie trudno, może coś się pogubi po drodze, może coś nie będzie działało. Więc wychodzi na to, że tak, no nie jest to najłatwiejsza sprawa. Raczej bym tego nie robił w pierwszej kolejności, gdybym miał patrzeć tylko na łatwość. I co się teraz okazuje? Okazuje się, proszę Państwa, że jak sobie pomnożę te wszystkie trzy rzeczy, czyli w przypadku formularza dostaw, przepraszam, formularza zwrotów i reklamacji to jest 6 razy 4 razy 5, w przypadku kreacji reklamowych to jest 6 razy 8 razy 9, przypominając, i zmiana narzędzia Marketing Automation 4 razy 7 razy 2. Wychodzi nam na to, że tu akurat zgodnie z przewidywaniami Marketing Automation osiąga wynik 56, wdrożenie formularza zwrotów reklamacji 120, przygotowanie kreacji reklamowych na Black Friday 432. I co to powoduje? Powoduje to tak naprawdę tyle, że z punktu widzenia naszych priorytetów, tego czym powinniśmy się dzisiaj zająć, to właśnie Black Friday powinno być rzeczą, która powinna być traktowana priorytetowo. No bo zwróćcie uwagę, to jest ponad 8 razy więcej, no prawie ponad 8 razy więcej niż zmiana narzędzia Marketing Automation. Więc widać, że tak naprawdę to już jest duża różnica. I coś, co jeszcze chwilę temu było dziesiątką, no bo róbmy, róbmy, róbmy. Ja tu jeszcze miałem w przykładzie dostawy do paczkomatu, które już w ogóle powinny być super istotne, więc mamy tak naprawdę 4 dziesiątki, no ale czasu tylko na jedno naraz, albo na dwa.
Więc takie wyszeregowanie parametrów i takie poukładanie sobie zadań zgodnie z tą metodyką pozwala wam na trochę lepszy przegląd tego, co rzeczywiście macie do zrobienia, a co można zostawić na później. Więc jeżeli skala od 1 do 2, czy od 1 do 3, czy od 1 do 10 nie daje wam odpowiedzi na to, czym się zająć najpierw, to łatwo zmienić ją na od 1 do 1000 i tutaj dopiero zastanawiać się nad tym, co robić pierwsze. Przypomnę, że nie jest to tylko ważne dla małych zadań. Duże zadania też tak możemy robić, inicjatywy kwartalne też tak możemy robić, jeżeli wdrażacie sklep internetowy i na przykład macie, nie wiem, multistore, czyli wersję polską, angielską, niemiecką, szwedzką, czeską, francuską i jeszcze na przykład dwie różne marki, no to też może się okazać, że w sumie tyle jest roboty, że warto z tego zrobić kilka osobnych projektów i wtedy tak samo oceniamy, co przyjdzie nam najłatwiej, co da nam największy zwrot z inwestycji i w co wierzymy, że rzeczywiście z taką łatwością da nam taki zwrot. Tym razem to wszystko. Mam nadzieję, że od teraz wasze zadania będą poukładane dużo lepiej i już nie będziecie się czuli przytłoczonymi samymi dechami. Do zobaczenia następnym razem.